Witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania z moją nieukrywaną przyjemnością zaprezentuję Wam Mercedesa S-klasę w wersji long, w tak zwanej wersji prezesowozu. No nawet prezydent nie miał, nie wstydziłby się czymś takim jeździć. Także już zaczynamy prezentację. Samochodzik mierzy prawie pięć i trzy dziesiąte metra, dokładnie chyba pięć dwadzieścia pięć, bez haka oczywiście. To są wymiary od zderzaka do zderzaka. Zacznijmy klasycznie od oponek, mimo wszystko. Wiem, że niektórych to na pewno interesuje. Z przodu dwieście czterdzieści pięć, czterdzieści pięć R dziewiętnaście, Pirelki. A z tyłu? Z tyłu mamy sytuację podobną, run flaty, żeby nie było dwieście czterdzieści pięć, czterdzieści pięć R dziewiętnaście. Pirelki Sotto Zero, to są zimówki. Może pokażę Wam w całej okazałości, jak wygląda niesamowicie ten samochód. Spójrzcie, jakie ma tylne drzwi, jakie są olbrzymie. Już tylko Maybach ma, ma te drzwi większe. Kawał samochodu. No, kluczyk jest klasyczny, więc to nie będę się specjalnie nad nim rozczulał. Po prostu zwykła rybka, tak jak u mnie. I nie ma start, stop, start, start, stop button engine, tego przycisku do ruch-, uruchamiania silnika. Odpalamy tak jak mój samochód też klasycznie. Czyli używając stacyjki z tym kluczykiem. Słuchajcie, z bagażnikiem to jest taka śmieszna sytuacja. Tu jest lodówka, którą można, jak widzicie, są takie kręciołki. Tutaj jest taki kręciołek, o tu. I z drugiej strony też można, tu jest kabelek, odczepić ją. Na szczęście, bo tak to by było słabo. Ale bagażnik, no, ja nie wiem, ten bagażnik to, a nie wiem, co to jest, to jest jakiś safe? Już nie będziemy tego, nie, to są jakieś drzwiczki. A, to jest po prostu do zamknięcia tej luki. No tak, oczywiście, jak wyjmiemy lodówkę, to się nam tworzy taka luka. Dobra, pomierzmy sobie teraz ten bagażnik na długość, bo tutaj szału nie ma, jak widzę. Słabo chyba.
Zobaczcie, długość to jest sto trzy centymetry. To jest od... Oczywiście, gdyby tej lodówki tu nie było. Tutaj jest w środku jeszcze gorzej, dlatego że tu są jakieś takie nierówności. Zobaczcie, tu jest takie podniesienie, ale już pal licho tą nierówność. Tutaj idziemy od boczku do boczku. To jest tam około... E, będzie z dziewięćdziesiąt ileś tam, bo to idzie do góry, no ale szału nie ma. A na wysokość? No na wysokość się broni jeszcze, bo na wysokość jest około pięćdziesiąt centymetrów. Także źle nie jest. No dobra, i teraz tak, zobaczcie, tu nie widzę nigdzie tego przycisku emeryta. Nie ma zamykania elektrycznego, więc trzeba sobie zamknąć to ręcznie. W takim samochodzie. Jeszcze w moim? Taka opcja spoko, ale już w takim mogliby to dodać. W standardzie. <laughs> Żeby nie trzeba było za to dopłacać. Dobra, z zewnątrz na co mogę zwrócić uwagę, to są bardzo ładne klameczki. I te bolce w drzwiach, do których zaraz przejdziemy. Wreszcie coś, co mi się podoba, jeżeli chodzi o bolce w którymś z samochodów. To są bardzo fajne bolce. Oczywiście to jest plastik, natomiast wyglądają fajnie. Udają, udają metal, udają aluminium. Jest w porządku. Może zacznijmy sobie od tyłu, bo to jest jednak w końcu samochód prezesa. Zasiadamy. Słuchajcie, jest pierwsze wrażenie, jakie się ma, jak się tu siada w tym samochodzie, to jest to, że jest tu naprawdę ogrom przestrzeni. Poduszeczka mięciutka, rozpieszczająca komfortem. Oczywiście wszędzie są te poduszeczki, no z przodu nie ma. Jeżeli chodzi o podłokietnik, no to mamy tu schowek, tu klasycznie. Czy to jest mięciutkie? No jest miękkie, jest naprawdę miękkie, to się ugina, to jest konkretna pianka. Tutaj nikt nie poskąpił. Kubeczki też, o, uchwyty na kubeczki dostosowujące się do wielkości kubka. Możemy sobie ten podłokietnik postawić i mamy to dodatkowe miejsce. Z tym, że jak ja tutaj no, usiądę na potrzeby testu, zobaczmy. No nie, słuchajcie. Po pierwsze, spójrzcie, co się dzieje z moją głową. To a propos tutaj moich niektórych żyraf, które oglądają moje testy, dla których ja jestem krasnoludem, metr osiemdziesiąt sześć krasnoludek, no już nie, to już pomijmy milczeniem, czy jestem krasnoludkiem, czy nie, no to ten krasnoludek z tym dachem tak siedzi na środku. A jak siedzi ten krasnoludek? Tutaj, zobaczcie. Krasnoludek siedzi elegancko. Mam jeszcze jakiś tam, no, jak się tak wygodnie oprę, to mam dwa palce na siłę nad czapką, o tyle gdzieś w wolnej przestrzeni nad głowę. Czyli jest w porządku, jest, jest w porządku. Chociaż mogło być oczywiście ciut więcej, no bo domyślam się, że są więksi ludzie, którzy tu jeżdżą niż ja. Drzwi są potężne, drzwi są olbrzymie, wykonane bardzo, bardzo elegancko, jeżeli chodzi o te materiały, które tutaj są. To wszystko jest, to wszystko jest, no, no wiadomo, nawiązaniem do tego, co mamy tutaj, do siedzeń. Tu możemy sobie wszystkim sterować, czyli roletkami, opuszczać sobie szyby. Mamy pełną, pełne, pełny pa- panel do zarządzania.
Pozostałymi ustawieniami innych też drzwi. No i tu mamy ten bolec plastikowy, ale no, wygląda nieźle. Projekt jest fajny. Klameczka zimna w dotyku, bardzo fajna. Natomiast czy to jest aluminium? Tutaj no, samochód stał w nocy na parkingu, więc ciężko mi to stwierdzić, aczkolwiek e, nie ma domykania, jakby ktoś mnie krytykował, to drzwi się same nie zamkną. To jest w opcji za dopłatą. Nawiew. Tutaj panel klimatyzacji z wyświetlaczem L C D. Tu jest oczywiście wyświetlacz z kontrolkami. Tu wszystko można, to sobie wyłączymy. Tutaj mamy na dwanaście voltów dwa e, gniazda. No i cóż mogę powiedzieć? Lusterka są podświetlane oczywiście i z jednej strony, i tam z drugiej. Dach panoramiczny. No, co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Tak jak wam mówiłem w czasie jazd testowych, bardzo, bardzo trudno będzie mi znaleźć wady. Właściwie cały czas się zastanawiam, jakie są wady. To znaczy właściwie są. Wiecie, tu coś mi się wzbudzało, ale do tej pory, ponieważ nie woziłem fotelika tym razem. Aha, jeszcze wypada wspomnieć, że te pasy wyglądają nadmuchane, tak jak patent belt bag oczywiście, tak jak patent w Fordzie, czyli te pasy się nadmu- są nadmuchiwane w razie wypadku. Nie wiem, czy to te roletki, które można sobie ustawiać oczywiście tam sterując, to ja wam potem pokażę jeszcze od, z przodu. Trzeba po prostu mieć zapłon włączony. Czy coś tutaj mi, coś się wzbudzało? Fantastycznie wyciszona kabina, ale coś mi tu rezonowało. Nie potrafię stwierdzić, co to było. Podsufitka cała to jest Alcantara, także no jak samochód się prezentuje, to chyba już zdążyliście się zorientować. A jeszcze może tak pokażę spokojnie. Do przodu sobie zaraz przejdziemy. Ten fotel i kierownica mają opcję komfortowego ustawienia przez y, pamię- y, pamięci, to znaczy kiedy wysiadamy, może się to wszystko odsunąć. Ja to wyłączyłem, żeby wam pokazać właśnie, ile mamy miejsca. Zobaczcie. To jestem ja. Fotel ustawiony na mnie, on się nie odsunął. Teraz wyłączyłem tę opcję komfortowego wysiadania z podnoszeniem kierownicy i odsuwaniem fotela do tyłu. Dwie piąchy jak nic się mieszczą tutaj. No jest komforcik. Czy nogę na nogę założę? No teoretycznie mogę założyć. Jeśli chodzi o tego typu testy. Jest naprawdę ogrom przestrzeni. Oczywiście jest to wersja long. A teraz zobaczmy, jak się Mercedesik broni, jeżeli chodzi o trzy foteliki z tyłu. O ile ktokolwiek wozi w takim samochodzie trójkę dzieciaków. No ale to już sprawdzimy, sprawdzimy. Słuchajcie, jest tak, że nie mam teraz fotelika, więc muszę sobie radzić, ale radzę sobie jakoś. Jest, jest. Idziemy, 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 idziemy. I ile mamy? Eee, sto trzydzieści dziewięć, niecałe, niecałe. A jeszcze sprawdźmy, czy tu mi się nie ruszyło. Czekajcie, czekajcie, czy tam mi się nie ruszyło? Nie, jest w porządku. U mnie nie ma żadnej ściemy. Tu jest dobrze, poprawiłem, bo nie ma fotelika. sto trzydzieści osiem i coś. To jest nawet ciut więcej niż sto trzydzieści osiem. No także cóż, no. Najszerzej z tych testowanych samochodów typu Passat, typu Mondeo, no ale nie oszukujmy się, to jest, to jest segment za pół miliona samochód. Powinien być najszerszy. No i jest raptem tam o dwa centymetry szerszy z tyłu.
Jeszcze zobaczmy, jak ładnie to wygląda, jakie są potężne drzwi. No i teraz miejsce z przodu. To, co jest najważniejsze i co interesuje nas wszystkich. Haha, miejsce z przodu. Posłuchajmy zamknięcia drzwi. No, w porządku. Może nie jest to ten odgłos, który był w poprzedniej generacji Mercedesów, no ale jest dobrze. Teraz zwróćcie uwagę na detale. Te linie, które biegną tutaj. Tu co prawda, zobaczcie, to jest takie dziwne. Ja to kiedyś na filmie zauważyłem jakimś, że to nie łączy się bezpośrednio z tym. Jest jakiś taki uskok dziwny. Kiedyś to napisałem Amerykańcowi, który testował i on dopiero jak ja mu to napisałem, zwrócił na to uwagę. Nie zauważył sam tego wcześniej. Widzicie? Jest coś takiego. No może ja się czepiam, ale hmm, no nie jest to na pewno równe i takie rzeczy. Zobaczcie, czy z drugiej strony jest równe? No z drugiej strony wydaje mi się, że jest. Prawie, że idealnie. Można by nawet z takiej odległości, jak ja siedzę, stwierdzić, że to jest ideał. Natomiast idziemy, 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 idziemy i bo, tak jakby drzwi były spasowane po wypadku. A na pewno nie były. Bo to już zauważyłem w innej S T, czyli Mercedes, Mercedes. No ja was złapałem na tym, że spasowanie jest naprawdę fajne tutaj, ale jeżeli chodzi o równy montaż tych elementów, nie nakładają się za bardzo na siebie. Dobra, jeżeli chodzi o tutaj ten podłokietnik, no tu jest ten oldschoolowy telefon, nie wiem, kto z tego korzysta jeszcze dzisiaj w tych czasach, nie wiem, jakieś to dziwne w ogóle, dziwnie to wygląda. No ale zostawmy to. Tu mamy podłokietnik klasyczny, czyli otwierany na dwie strony. I z tamtej strony tu jest też ten drugi przycisk, może sobie pasażer otworzyć, my możemy z tej strony w ten sposób. Jest dosyć płytki, tutaj mam mój decybelomierz. No tutaj nie za wiele, no są porty U S B, no takie tam. Bez szaleństw, nic tam specjalnie nie ma. Tu mamy otwierajkę, tu się ładuje płyty. Jest tam zmieniarka, bo tam można załadować kilka płyt. No jakość wykończenia to wszystko jest w miarę, w miarę przyjemnie wykończone. Tutaj się wysuwa nam popielniczka, jakby ktoś palił w takim samochodzie. No i teraz jeszcze zerknijmy tutaj, czy jest uchwycik na długopis? Jest, tam jest uchwycik na długopis. Czy jest uchwyt na monetki? No coś tu jest. Książeczka S-klasy oczywiście, musi być, instrukcja obsługi. Niczym Biblia. No ale wcale do mojej cenie ma mniejszej. Tylko że u mnie jest też wszystko cyfrowo, tutaj na pewno też. No i słupki czarne. Może teraz kilka słów przy okazji słupków o widoczności. Do tyłu, no to widzicie, jak to wygląda. No i jest troszkę mało miejsca, bo tam schodzi, co to schodzi? A, bo jest ta opuszczana, widzicie, opuszczana jest roleta na tylną szybę i ona tak trochę powoduje, że tak jak w transporterze opan- opancerzonym się czujemy, nie ma tej pełnej szyby. No ale dobra, zostawmy tylną szybę w spokoju. Teraz te słupki. Grubaśny. Nie mam jakiegoś uczucia klaustrofobii, ale jest grubaśny. Jest grubaśny.
I tutaj się tego nie da nie zauważyć. Lusterko, no to tak jak w moim, bo to jest dokładnie ten sam model. I tutaj blind, ten, to wycięte pole, jeżeli chodzi o widoczność, no jest konkretne. Z mojego punktu widzenia to wygląda dokładnie tak. Także no, jakiejś tragedii nie ma, ale no możecie sobie sami odpowiedzieć, czy, czy to jest dobra, dobra widoczność, czy nie. No rowerzysty można, czy pieszego w skrajnej sytuacji nie zauważyć, szczególnie jak będzie gorsza widoczność, gorsza pogoda. Trzeba uważać. Jeżeli chodzi o panel, tutaj rozwiązanie takie bardzo, no, nietypowe, bo to wiadomo, że Mercedes to wprowadził przy okazji, chyba nie wiem, w poprzedniej generacji S-klasy, nie wiem, czy tak samo to wyglądało. No w każdym razie, nieważne, sami sobie możecie porównać w internecie zdjęcia. To wygląda trochę tak jak moja tutaj, mój gość Marta, która tutaj siedziała, powiedziała, że to wygląda jak tak, taka ekskluzywna łódź, taki jacht ekskluzywny. Tak, to prawda. Dzięki temu wszystkiemu, co my tu widzimy, dzięki tym materiałom bardzo miękkim, to wszystko się ugina. Tutaj jest to samo, to wszystko jest bardzo mięciutkie, to wszystko jest no, z dbałością o, o to, żeby te wszystkie materiały starannie to wszystko poszywane. Tutaj są te szwy, to wszystko jest miękkie, chociaż a, a to jakbyśmy pukali tu, słuchajcie, jakbyśmy pukali w deskę. A, znalazłem dziada w C-klasie, w, w S-klasie. A tu już mięciutko, tu już mięciutko, ale tu widzicie, czyli tu gdzie kierownica, to jest wszystko twarde niczym decha. A tu już mięciutko, tu już, a od spodu też taka deska. No, także mamy jakiś tam bubel, no ale dobra, nie, nie czepiajmy się, no w każdym samochodzie znajdziemy czegoś takie, tego typu rzeczy. Nie czepiajmy się, ale samochód kosztuje pewnie pół bańki, więc może jednak warto. Dobra, tu mamy miękko wszystko, tam schodzi też mięciutko, tu nie ma lipy, jeżeli chodzi o te materiały wykończeniowe, tu wszystko jest mięciutkie, nikt nie powinien narzekać. Troszkę rozbudowany panel obsługi, no to już w czasie jazdy wam tłumaczyłem, o co chodzi. Tu mamy, mm, no tu może można podnieść zawiechę widocznie. Tu jest Sport Comfort, Eco Sport, te dwa tryby, mm, Auto Start Stop, czyli silnik, gaszenie silnika. No tyle, no, wybieranie sobie funkcji komputera, do którego zaraz przejdziemy. No i aha, i można oczywiście sobie ustawiać tak, fotele, zagłówki, tu wszystko do przodu, do tyłu, do góry, na dół. Tak samo z każdą częścią fotela, czyli oparcie tutaj wzdłużnie, wszystko można sobie konfigurować. Fotele mają też masaże, no oczywiście pamięć jest, jest też podgrzewanie. No pełen wypas, pełen, pełen wypas, tak jak to powinno być w tym segmencie. Tutaj mamy asystentów, asystent pasa, mm, czujniki parkowania. Mm, no, tak jak wam mówiłem, i ja naprawdę, słuchajcie, nikt mi nie płaci za reklamę tego samochodu. Absolutnie nie dostaję grosza, muszę sam pokryć koszty paliwa, tak jak zawsze, więc yy, i czas poświęcić, żeby na to, na to, to wszystko zrobić, więc naprawdę możecie mi wierzyć, gdyby ten samochód miał choć jedną poważną wadę, yy, Powiedziałbym wam o niej po stu pięćdziesięciu kilometrach. Naprawdę powiedziałbym wam o niej. Oczywiście jedną olbrzymią wadą jest spadek wartości tego samochodu, ale no to te, <laughs> umówmy się, no ktoś, kto kupuje taki samochód, jest tego świadomy i chyba się tym nie przejmuje, że po dwóch, trzech latach jest w plecy o dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy, jeżeli zaszaleje z opcjami. No czyli traci praktycznie po dwóch, trzech latach traci wartość nowego suwa. Olbrzymia, po prostu potworna strata wartości. Jest to chyba największy minus. Koszty utrzymania, czyli wiadomo, rata leasingowa, ubezpieczenie, to wszystko, to są olbrzymie koszty, no ale w tym segmencie to jest nieuniknione, także proszę nie hejtujcie mnie za to, co teraz mówię. Ja tylko, ten mój kanał oglądają różni ludzie, i młodzi, i starsi, i ci, którzy mają tego świadomość, dlatego no, wypada o tym wspomnieć, że takim samochodem jeździć to jest piękna sprawa, natomiast biorąc pod uwagę to, jak potworne ponosić to za sobą nakłady finansowe, nie wiem, czy, czy, czy to nie jest pewnego rodzaju szaleństwo i, i wręcz przesada, no ale to jest tylko moja opinia. Te potworne kwoty możecie sobie sami tam jakoś policzyć, skalkulować. No nie będę się na tym rozwodził. To jest moim zdaniem ten jeden z najpoważniejszych minusów, czyli utrata wartości, spadek wartości pojazdu nowego, jak się kupuje. Potworny. Względem oczywiście innych, gdybyśmy kupowali tańsze, wtedy proporcjonalnie to wszystko jest, wygląda inaczej. No dobra, wy, wymiary, gabaryty. Gabaryty nie będą wadą, zostałem już też za to zjechany, więc nie będę tu narzekał na gabaryty. No w tej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z limuzyną tej długości pięć dwadzieścia pięć, gabaryty są jej zaletą. No jeszcze raz sobie zerknijmy, jak on wygląda na zewnątrz. Właśnie o to chodzi, że ten samochód ma wyglądać dostojnie, ma wyglądać, ma wyglądać niesamowicie poważnie na drodze, robić wrażenie swoim, swoim rozmiarem, swoimi gabarytami. Więc to na pewno nie będzie jego wadą, te gabaryty. Co bym tu mógł jeszcze o tym samochodzie powiedzieć? No na pewno to, że jest to naj, najdoskonalszy samochód, jakim w życiu jechałem, jaki miałem okazję testować. I no nie wiem, czy B M W siedem nowe przyćmi ten luksus i ten komfort. Jeszcze wam pokażę tutaj te boczki. To wszystko się pompuje przez komputer. To wszystko jest, zobaczcie, jak wykonane. To mięciusieńki, mięciusieńki ten zagłówek. No, dbałość o, o komfort, żeby kierowca, pasażerowie byli rozpieszczeni komfortem, jest niesamowita. Jest naprawdę niesamowita. No i teraz przejdźmy, żeby się znowu nie zrobiła recenzja dwugodzinna, bo tam niektórzy narzekali, że za długo, kto chce oglądać dłużyzny. No to nie oglądajcie. Zawsze możecie je wyłączyć. A ci, którzy chcą, no to zostańcie dalej ze mną.
Włączamy silnik. No i teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda tutaj zabawa tymi opcjami. Tutaj wchodzimy sobie w ustawienia pojazdu. No to mamy standardową instrukcję obsługi, zużycie paliwa, ustawienia foteli, no właśnie, ustawienia foteli nawet, zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy opcję masażu, dynamicznego fotela, balans ogrzewania fotela, to, to no, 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 strasznie tego jest wszystkiego dużo, ten na barki, jakieś tam no, masaże, opcje funkcji masażu, no nie będę tego włączał, potem to mi masuje, wali mnie w plery, więc <laughs> wyjdziemy stąd. Tutaj troszkę miałem problem, żeby po ciemku na początku skumać, o co chodzi. Tu jest back, tu się cofamy. U mnie to wszystko jest jakoś tak rozwiązane inaczej. No tutaj jest duży ten ogranicznik. Co ciekawe, to jest tak, że u mnie jak się na przykład wejdzie w jakieś menu, to można kręcić tym kółkiem bez końca. I tutaj na razie też tak jest, ale jak wejdziemy sobie na przykład w ustawienia, właśnie nie wiem, w instrukcji obsługi, no weźmy sobie ustawienia foteli jeszcze raz, to zauważyłem, że jest taki ogranicznik, jak się w jakieś menu wejdzie. Dobra, podparcie kręgosłupa. O, i teraz tak, nie mogę już kręcić tą stronę, no takie ciekawe. Nie mogę, bo jak pozycja, jak menu nie, nie, nie ma tej, tej możliwości przekręcenia, to ja nie mogę kręcić. W moim mógłbym sobie kręcić, tak? A tutaj takie dziwne, że nie mogę. Mogę tylko kliknąć w dół Enter. No to taki, taki drobiazg, który znalazłem względem tego samego dokładnie pokrętu, bo to jest dokładnie identyczna część wyjęta żywcem z mojego samochodu, wstawiona tutaj. Ale jest ten ogranicznik. Zostawmy może te fotele teraz. Weźmy w pojazd. No, jakbym tu mógł wyjść z tego. Ustawienia systemowe, no to tutaj wiadomo, to, to nie będziemy się tym rozwodzić. O, i tu jest to samo, jestem na samej górze, nie mogę w tą stronę. Schodzę na sam dół, nie mogę dalej. Także w każdym menu jest ten ogranicznik zastosowany. Co my tu mamy? Pojazd. Może by się udało w końcu. Instrukcja obsługi, ustawienia pojazdu. O to mi chodziło. No i teraz zobaczcie. Co my tu mamy? Dostosowanie pasa. Aha, żeby on się, on się może zacieśniał na nas. No dobra, no to włączmy sobie to. Dostosowanie pasa. Klikniemy sobie teraz. No dlaczego to się... Okej, o, on jest teraz. Dobra. Teraz idziemy wstecz. Samochodzik odjeżdża. No i widzicie, i tu mam, kurczę, pewien problem, że to coś mi nieintuicyjnie działa to teraz. No cofam. Dobra, automatyczne składanie lusterek jest włączone, oświetlenie otwierające odnajdywanie włączone, blokowanie zamków, opóźnione wyłączanie oświetlenia wewnętrznego też, opóźnione wyłączanie te. Kolory. No to kolory to już Wam pokazywałem przy okazji nocnego testu, teraz nie będziemy się tu rozwodzić. No i teraz jak dam, kliknę Enter, dobra, idziemy dalej. Oświetlenie ambientowe, jasność, komfortowe wsiadanie, wysiadanie. Aha, i tutaj chodzi o to, że fotel, zobaczcie, możemy sobie ustawić tak, że po wyłączeniu silnika kolumna kierownicy albo fotel i kolumna kierownicy nam się... Mm, zostawię to specjalnie na potrzeby tej prezentacji. Włączyłem sobie to, bo mnie to troszkę denerwowało.
I teraz dałem back, zobaczymy, jak to wyjdzie. Akustyczne. Aha, i się cofnęło. No znowu to samo. Czyli jak cofniemy, jak damy back, no to on zaczyna się cofać. No, trochę to głupie jest. Klikniemy po prostu back zamiast enter i on nam wychodzi w ogóle z tego menu. No nieważne. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. Wyłączam. Kierownica poszła w górę, fotel mi się odsunął, powodując, że z tyłu troszkę jest mniej miejsca, ale dzięki temu mogę teraz bez problemu wysiadać z samochodu. Jak oczywiście sobie włożę ten kluczyk i od, będę chciał odpalić silnik, drzwi muszą być, warunek, że drzwi muszą być zamknięte, bo już to sprawdzałem. Kierownica i fotel, wszystko mi się przesunęło do pozycji wyjściowej, którą miałem. Przy okazji trójkącik się świeci. Także jest to taka no, dodatkowa opcja, jeżeli chodzi o komfort. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, panel klimatyzacji jest tutaj dość rozbudowany. Ja tutaj miałem tylko problem, żeby znaleźć sync, tą opcję synchronizacji. Nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi. Cały czas chciałem być na jedynce z klimą oczywiście włączoną. Yy, odpalimy sobie silnik, zobaczymy. Czy klimatyzacja, a może klimatyzacja nie była włączona już tutaj, nie wiem w sumie. A C Diffuse. Może je-, jeździłem bez klimatyzacji, już teraz zaczynam tu głupieć. No pewnie mogłem jechać bez, mogłem jeździć bez klimatyzacji. No to także spalanie by poszło ciut w górę, gdyby gdybym jeździł z klimatyzacją. To sobie sprawdzę w nocnym teście. W każdym razie ten panel jest dość rozbudowany i tutaj mm, no, jest chwilę zajmie nam przyzwyczajenie się do tego. U mnie jakoś to jest łatwiejsze. No i teraz zobaczcie, tutaj możemy obsługiwać sobie, chować roletki. Jeszcze z drugiej strony wam to pokażę. Tam jest taka mała też trójkącik, zobaczcie, zwróćcie na to uwagę, że ten trójkącik też się chowa. Oczywiście szyby też możemy sobie otwierać. O, dosyć szybko. I schodzi szyba do samego końca. Co właśnie teraz po raz pierwszy widzę. No i teraz możemy sobie podnieść roletkę. I to samo zrobimy z drugiej strony. Szyba się błyskawicznie otwiera. Chyba najszybciej ze wszystkich samochodów, jakie widziałem. No i teraz zamykamy roletki też. Słuchajcie, jeśli chodzi o audio, to tu nie ma szaleństwa. To jest, to są, to jest standardowe audio. No i co? Nie brzmi źle, ale to zależy od nagrania. No pamiętajcie, że moje nagranie jest nagrane świetnie i obnaża wszystkie niedoskonałości sprzętu, ale też poprawia brzmienie zestawu, który jest no, nie najlepszej jakości. To działa w obie strony.
Na pewno nie brzmi to tak źle jak standardowe audio w C-klasie, to jest przepaść na plus, ale mimo wszystko no nie jest to, nie jest to Burmester. No słuchajcie, nawet słuchając mojej płyty teraz, bo pierwszy raz ją włożyłem, nie jest źle, nie jest źle, słuchając płyty Kind of Blue Milesa Davisa, no niestety tutaj była przepaść względem tego zestawu Burmester, no ale to są właśnie takie niuanse. Ogólnie na tej mojej płycie wystawiam ocenę dobrą, nawet dobrą mogę z plusem wystawić, jeżeli chodzi o to audio podstawowe. Szału nie ma, ale też obciachu nie będzie dla lubiących posłuchać muzyki. Natomiast Burmester w przypadku takich pieniędzy wydaje mi się, że jest to opcja konieczna z tak, z tak genialnie wyciszoną kabiną. Dobra, no to tyle jeśli chodzi o audio. Tu mamy opcję podworze, podnoszenia nadwozia. No, możemy to włączyć dla ciekawości. Zobaczymy, zobaczymy co z tego wyjdzie. No coś się tam podniosło. Niedużo, ale zawsze. Dobra, opuszczamy. No i cóż, spalanie wychodzi osiem litrów na dystansie stu czterdziestu siedmiu kilometrów. Okej. Myślę, że to może być wszystko, jeżeli chodzi o nasz, naszą prezentację, żeby nie robić z tego godzinnego filmu. Jeszcze zobaczmy, jak wygląda może z wyłączoną, jeżeli to się da w ogóle wyłączyć w ten sposób. Mam pewien problem tutaj, jak się wyłącza tą klimatyzację całkowicie. Dobra. No i teraz zobaczmy.
Słuchajcie, poniżej czterdziestu decybeli w dieslu trzylitrowym. Uważam, że rewelacja. No i znowu mi się oczywiście wszystko odsunęło. Dzięki temu mogę komfortowo sobie wyjść. Dobra. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację. Cieszę się, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I trzymajcie się. Do zobaczenia.